Orkiestry dęte jeszcze kilkanaście lat temu kojarzone były jedynie z występami na państwowych lub kościelnych uroczystościach. Powoli ta sytuacja ulega jednak zmianie. To zasługa między innymi tego, że większość orkiestr idzie z duchem czasu i w swoim repertuarze uwzględnia nie tylko muzykę klasyczną, ale również rozrywkową. Dlatego coraz częściej otrzymują one zaproszenia na różne wydarzenia kulturalne. Niestety w tym roku ilość tych wydarzeń została dramatycznie zmniejszona. Powodem był wybuch pandemii COVID dziewiętnaście, wiosenny lockdown i wprowadzone ograniczenia, także dla branż związanych z kulturą, wymusił na orkiestrach zawieszenie działalności. Szybko okazało się, że presja i głód muzykowania jest jednak silniejszy i większość zespołów zdecydowała się na przeniesienie zajęć do sieci. Online realizowane były nie tylko próby, ale część orkiestr zdecydowała się spróbować na występy muzyków na żywo.
Oczywiście ten pierwszy okres kowida, jak, jak to wszystko się zaczęło, koniec marca, kwiecień, no to byliśmy wszyscy zamknięciu. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby raz w tygodniu każdy nagrał jakiś fragment utworu albo krót, krótszy utwór. Ja to później ładnie na komputerze obrabiałem i co tydzień wypuszczaliśmy taki, powiedzmy, taką kompilację nagrań online i żeby nasi tutaj fani z okolic mogli posłuchać naszej, naszej muzyki, a również żeby nasi członkowie cały czas byli w formie, bo to jest najważniejsze w orkiestrach dętych, żeby cały czas ten kontakt z instrumentem był i pomimo tego, że byliśmy w zamknięciu, to trzeba cały czas było się starać, żeby młodzież z orkiestry do tych instrumentów siadała.
Inicjatorem pomysłu na zajęcia online była przede wszystkim młodzież.
Byłem zaskoczony, że w, w takiej trudnej sytuacji byli tacy, którzy chcieli jak najszybciej, żeby powróciło do normalności i wykonywania prób, prób w całości. Bo jednak e, taka w całości próby stwarzają zupełnie inne możliwości, lepsze wykonanie, lepszy jest lepszy taki kontakt pomiędzy młodzieżą.
Pandemia storpedowała nie tylko pracę orkiestr. Wprowadzone na wiosnę obostrzenia wykluczyły przeprowadzenie wszystkich zaplanowanych na ten czas imprez kulturalnych. Pod znakiem zapytania stanęła także organizacja tych, które miały odbyć się latem, ponieważ część z nich przewidywała nabór lub wstępną selekcję. Tak stało się między innymi zorganizowanym już od siedmiu lat konkursem na najlepszą orkiestrę dętą Mazowsza. To właśnie dlatego Biuro Regionalne Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich zdecydowało się przesunąć zamknięcie naboru aż do dwudziestego szóstego czerwca. Sam konkurs przesunięto zaś na jesienny termin. Nieoczekiwanie druga fala pandemii i ponowne restrykcje dotyczące imprez sprawiły, że przegląd w tradycyjnej formie został odwołany.
Niemal do ostatniej chwili liczyliśmy na to, że uda się zorganizować przesłuchania na żywo orkiestr dętych. Mocno zawiązaliśmy współpracę z gminą Stara Biała, gdzie ten finał miał się odbyć. No niestety wzrost zachorowań w Polsce i na Mazowszu Spowodował jedyną chyba rozsądną decyzję, aby te przesłuchania w formule na żywo odwołać.
Organizatorzy zdecydowali więc, że konkurs odbędzie się w formie online, a więcej na temat samego przeglądu, jak i uczestniczących w nim orkiestr dętych już za chwilę. Pandemia COVID dziewiętnaście zmieniła sposób działania nie tylko urzędów czy firm. Restrykcje dotknęły również branże związane z kulturą, w tym osoby i zespoły bezpośrednio w niej działające. Tak stało się między innymi z orkiestrami dętymi, które na wiosnę w mgnieniu oka musiały dostosować się do nowej rzeczywistości.
Jako Gminna Orkiestra Dęta w Starej Białej no, musieliśmy zmienić przede wszystkim system funkcjonowania orkiestry. Więcej ćwiczymy w małych grupach, tak żeby w sali prób nie było za dużo osób. Staramy się też wykorzystać ten czas, żeby może nie szlifować repertuar koncertowy, ale ćwiczyć marsz, ćwiczyć jakieś elementy musztry, tak żeby orkiestra cały czas była w formie, ale może troszkę przeprofilowała swoją działalność.
Próbowaliśmy robić to w sekcjach, w małych ilościach i oczywiście stosując się do zaleceń pewnych odległości. No i oczywiście dezynfekując ręce i tak dalej. W późniejszym terminie robiliśmy już całością, z tym, że na powietrzu i również zastosując, zachowując odległości pomiędzy muzykami.
Większość orkiestr zdecydowała się na zajęcia i próby online z prozaicznych powodów. Brak prób w ich przypadku oznaczał bowiem przekreślenie efektów dotychczasowej pracy.
My jesteśmy troszkę, no może tak nikt tego nie postrzega, jak sportowcy, tak? Jak sportowiec jest w treningu, no to każdy muzyk musi również cały czas ten instrument dotykać kilka razy w tygodniu, najlepiej oczywiście codziennie, ale no o to cały czas dbamy, żeby każdy miał tutaj te mięśnie, oddech, palce na każdym instrumencie sprawne i to trzeba ćwiczyć w miarę regularnie. No i tak, tak prowadzimy zajęcia, żeby, żeby pomimo tych obostrzeń, żeby cały czas młodzież miała jak najczęstszy kontakt.
Praca w okresie pandemii nie opierała się jednak tylko na zajęciach online. Wiele orkiestr właśnie w tym czasie szlifowało swój repertuar, poszerzając go też o nowe utwory.
Każdy dyrygent musi mieć plan awaryjny, bo wiadomo, że bezczynność prowadzi do uwstecznienia. W związku z tym w moim przypadku, ponieważ jestem aranżerem, to dokonuję bardzo dużo w, w tym czasie aranży i w miarę możliwości staram się wprowadzać do orkiestry, bo to prowadzi do nowych utworów, do innego stopnia trudności wykonywania tych utworów.
Okres lockdownu sprawił, że głód prawdziwego grania przed publicznością był tak duży, że tuż po zniesieniu związanych z nim restrykcji orkiestry wyszły z różnymi ciekawymi propozycjami.
Jak już tylko można było rozpocząć takie większe próby z połowie czerwca, od razu ruszyliśmy do Takich dużych działań. Zaczęliśmy trenować w sekcjach, zorganizowaliśmy kilka akcji charytatywnych, gdzie chodziliśmy po miejscowościach naszej gminy i graliśmy ludziom do ogródków pod balkonami, wspomagając taką akcję charytatywną Walecznej Zosi, o której jest bardzo, bardzo teraz głośno. Udało się troszkę pomóc, jednocześnie dzięki temu orkiestra też mogła wystąpić, a w okresie wakacyjnym udało nam się również wyjechać na obóz. Znaleźliśmy taki ośrodek oddalony troszkę bardziej od, od, od w cudzysłowie oczywiście cywilizacji, gdzie mogliśmy w wąskim gronie sobie naszym orkiestrowym poćwiczyć repertuar, a dzieci mogli, mogły troszkę zaznać więcej powietrza, bo chodziliśmy często po górach.
Ponowna fala pandemii COVID dziewiętnaście, jaką mamy obecnie, wymusiła wprowadzenie ograniczeń. Jedną z form restrykcji było odwołanie wydarzeń kulturalnych z udziałem publiczności. To do nich właśnie należy konkurs na najlepszą orkiestrę dętą Mazowsza, którego finał w tym roku miał odbyć się w Maszewie Dużym w gminie Stara Biała.
W tym roku mieliśmy jako Gmina Orkiestra Dęta w Starej Białej zorganizować finał konkursu Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich na najlepszą orkiestrę województwa mazowieckiego. Orkiestry były zgłoszone, już szykowaliśmy się bardzo, cieszyliśmy się, że w tym roku my możemy być gospodarzami, ale niestety w związku z sytuacją epidemiologiczną w kraju konkurs został przeniesiony do formuły online. Bardzo dobrze, że został przeniesiony, że nie został odwołany, bo dzięki temu w orkiestrach, które się szykują na konkursy, będzie teraz mobilizacja, żeby się nagrać, żeby ten repertuar jednak pomimo tych obostrzeń zaprezentować. I no i mam nadzieję, że się orkiestry wszystkie, które się zgłosiły, bardzo zepną i jury będzie miało duży problem głowy, żeby wybrać tą najlepszą.
Odwołanie konkursu nie było łatwe. Organizatorzy do ostatniego momentu zwlekali z podjęciem decyzji. O przeniesieniu wydarzenia do formy online zdecydowały ostatnio wprowadzone restrykcje.
Bardzo żałujemy, bo to spotkanie orkiestr ze sobą, ta wymiana doświadczeń, podglądanie wzajemne, to zawsze co roku orkiestrom pomagały w dalszej działalności. No jednak sytuacja pandemiczna nie pozwala nam na spotkanie na żywo i wykazując się, myślę, wzajemną troską o zdrowie, zdecydowaliśmy o przesłuchaniach rejestrowanych, a nie przesłuchaniach na żywo.
Formuła online, choć trochę skomplikowana pod względem technicznym, nie zmieniła jednak zasad samego konkursu.
Przesłuchania w formule online polegały na wizycie, na próbie u każdej z orkiestr, gdzie specjalni dźwiękowcy nagłośnili tę próbę, zarejestrowali ją i na tej podstawie komisja konkursowa mogła dokonać oceny właśnie tej próby w, w kontekście tegorocznego konkursu.
Według orkiestr jedynym mankamentem, na jaki mogły narzekać przy realizacji tegorocznej edycji konkursu na najlepszą orkiestrę dętą Mazowsza, to jednak brak publiczności.
Publiczność zawsze wspiera, publiczność zawsze pomaga, takie brawa po występie budują, budują, nakręcają, trzymają tą koncentrację.
Pozwalają dzieciom cieszyć się, jak staną po, po koncercie, wstaną, widzą ludzi, którzy się cieszą z ich występu, później mogą porozmawiać, ktoś przyjdzie, przybije piątkę, pogratuluje. No tego niestety nie będzie, boleję nad tym, ale no innej formuły niestety nie ma. Mam nadzieję, że te nagrania online również dadzą jakiegoś bodźca każdej orkiestrze.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, między innymi na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazowia kropka p l.